Ale proszę, ja pani podam numer, który pani może zadzwonić. Nie wiem, czy
To ja zamiast klęczeć.
Dzisiaj jest osiemnastego października. Zwiedzamy Starego Staszica.
Budynek, nie wiem,
Dobrze, dobrze. Ja filmuję ludzi, także proszę nie uciekać. Chodzi o...
Wzajemnie.
O, dzięki. Co, Michał? Trzaskasz?
No i kariera jest zaplanowana.
Przyjdź do katedry, my dzisiaj mamy koncert.
Ja nie będę, ja będę w Rybniku, ale...
A, no to kto nas filmuje?
Ja Darka chyba wyślę z kamerą.
Kto nas filmuje? Darek będzie?
Będę próbował Darka jeszcze złapać.
No.
Tak, właśnie bateria musi skończyła.
Wiem,